FC Barcelona w czarnych strojach kontra Legia 2 Warszawa. Piłkarze są już u trenerów. Powoli rozpoczynamy przygotowanie do meczu. Na boisku B mamy w meczu półfinałowym o miejsca 5-8 remis. Wilanów gra z Zawiszą 1-1, jak na razie minuta do końca.
Bardzo blisko. Słyszymy? FC Barcelona!
Dzień dobry Państwu. Ja tradycyjnie przede wszystkim dziękuję rodzicom, trenerom i młodzieży, która zechciała tutaj spędzić ten czas ku zdrowiu Pełny emocji i satysfakcji dla trenerów i dla rodziców. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za udział.
Młodym życzę wiele sukcesu i spotykajmy się co rok na tych uroczystościach. Im więcej gramy, tym myślę lepiej dla wychowania, ale także dla tężyzny fizycznej. Dziękuję bardzo.
Chciałoby się, żeby piłkarze ekstraklasy tak dzielnie, tak ambitnie walczyli jak wy dzisiaj na tym turnieju. Wszystkiego dobrego wam życzę i abyście grali w ekstraklasie, a następnie w najlepszych zagranicznych, europejskich i światowych klubach. Dziękuję bardzo.